Jest człowiek, który szuka żony. Szuka żony, kobiety. Szuka, która będzie cicha, czyli opanowana, będzie opanowana, łagodna, wierna, dobra, uprzejma, cierpliwa, niosąca pokój, radość i miłość. Dlaczego ją takiej szuka? Dlatego, że chce panować nad tymi przymiotami. A dlaczego ta kobieta jego nie szuka? Dlatego, że on nie jest opanowany, nie jest łagodny. On stosuje przemoc, agresję, on chce posiadać te przymioty. Ale przecież każdy człowiek, ten, który szuka kobiety, która będzie opanowana, łagodna, wierna, dobra, uprzejma, cierpliwa, niosąca pokój, radość, miłość, on też w sobie ma te przymioty. Dlaczego upadli aniołowie chcieli mieć piękne córki ziemskie? Dlatego, że były obrzydliwe? Że miały charakter podobny do nich? Że były, że tak mogę powiedzieć, łamały prawa? Czy porzucały przysięgi? Nie, bo miały te przymioty, które mieli także upadli aniołowie, zanim upadli, tylko że zostali skażeni przez ducha mocarstwa powietrza, który tego nie miał, ale chciał to posiadać. Dlaczego to chciał posiadać? Dlaczego chciał posiadać to duch mocarstwa powietrza? Gdy się zastanowicie Państwo nad dlaczego chciał posiadać to duch mocarstwa powietrza, dlaczego chciał posiadać opanowanie, łagodność, wierność, dobroć, uprzejmość, cierpliwość, pokój, radość i miłość. Dlatego, że miał wszystko, tylko nie miał tego. A tam była moc. I dlatego skusił upadły ówczesnych synów Bożych, a synowie Boży to są aniołowie. Dlatego, że aniołami są ci, którzy kochają Boga i są Jemu całkowicie posłuszni, takimi oni byli, a gdy sprzeciwili się Bogu, stali się aniołami upadłymi, czyli upadłymi aniołami mieli całkowicie antytezę. Zamiast opanowanymi byli wrogami. Zamiast łagodnymi stosowali przemoc. Zamiast wiernymi byli tymi, którzy łamią zasady, łamią prawa Boże. Byli całą zakałą boskiej natury. Dlatego Bóg ich uwięził. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście udręczeni. Jestem cichy i spokojny, jestem łagodnego serca. Chrystus mówi, jestem łagodnego i cichego serca. Jestem spokojnego serca. Przyjdźcie do mnie wszyscy udręczeni. Ja was pokrzepię. Dlaczego ludzie tego nie szukają? Ludzie tego szukają, ale nie jako własnej natury.
Szukają, aby nad tym zapanować, bo od zarania dziejów duch mocarstwa powietrza chciał zapanować nad tymi przymiotami ciszy. Bo ona właśnie jest czym? Świadomością, a nie panowaniem. I proszę zauważyć bardzo ciekawą sytuację. Czy potrzebna jest świadomość do tego, żeby być chamem? Być chamem, być agresywny, wściekły, nienawistny, nieopanowany. Dlaczego idąc do lekarza, do psychologa, idzie człowiek nieopanowany, agresywny, mówi lekarz, mówi, proszę pana, niech pan będzie świadomy tego, co robi. Świadomy! Proszę pana, jakoś mi to ciężko świadomość mi zachować, kiedy tutaj coś tam się takiego dzieje, to ja biorę i talerze rozbijam o ścianę. To robi pan to świadomie czy nieświadomie? Właściwie, gdybym robił to świadomie, to po co bym miał to zniszczyć? Sobie robię to nieświadomie, ale robię też to świadomie. Ponieważ świadomie rozładowuję emocje, ale nie potrafię tego nie zrobić. Czyli moja świadomość jest uwięziona. Czyli proszę zauważyć ciekawą sytuację jest to, że idzie pacjent do lekarza i co mówi lekarzowi? Panie doktorze, powiedzmy, że otwartym tekstem powiem. Panie doktorze, moja świadomość jest uwięziona w jakichś uzależnieniach, emocjach, w jakichś stanach, jakimś udręczeniu, jakimś wymyślaniu. Nie wiem, co mam zrobić, żeby moja świadomość zachowała ten stan równowagi. Strasznie dużo mnie kosztuje być świadomie opanowanym, łagodnym i wiernym. Strasznie mnie dużo kosztuje, aby być opanowanym, łagodnym, wiernym, dobrym, uprzejmym, cierpliwym, niosącym pokój, radość, miłość. To jest po prostu straszna udręka. Dla kogo? Dla Pana świadomości czy dla Pana? No właśnie, nie jest to to samo. Nie jest to to samo. Więc jeśli Pan będzie tą osobą cichą, spokojną i łagodną, cichą, spokojną i łagodną i wybierze Pan to świadomie, to tam jest świadomość. Okazuje się, że świadomość jest właśnie, świadomy człowiek jest cichy, spokojny i łagodny. Nieświadomie człowiek staje się gwałtowny, agresywny, nie panuje nad emocjami, wyniszcza bardzo, bardzo wiele rzeczy. Bardzo często jest taka sytuacja, że właśnie działanie w afekcie, jak to sąd uznaje, działanie w afekcie, różnego rodzaju szkody w afekcie są uznawane jako szkody, które człowiek dokonuje, nie będąc w pełni świadomy. Nie będąc w pełni świadomy. Więc cały czas mówimy o świadomości. Więc aby być świadomym, to trzeba zrobić jedną rzecz. Kochać Boga.
Nie możemy kochać Boga bez świadomości. A żeby kochać Boga, to musimy znaleźć miejsce ciche, spokojne i łagodne. Czyli znaleźć, czyli takimi być. Być osobami cichymi, spokojnymi i łagodnymi. Czyli jak Jezus Chrystus powiedział, przyjdźcie do mnie wszyscy udręczeni, ja was pokrzepię. Jestem cichego i spokojnego serca, jestem łagodnego serca. Więc jest to wszystko dobrze określone. Więc jeśli jest to dobrze określone, to dlaczego ludzie tego nie szukają i cały czas szukają innego miejsca? Proszę zauważyć jedną, tutaj wykazałem jedną rzecz bardzo ciekawą, że świadomość łączy się z dobrem. Świadomość jest ściśle związana z dobrem. Zło jest ściśle związane z brakiem świadomości. Tak, dokładnie tak powiedziałem. Ale brak świadomości, co to oznacza? Świadomość jest związana ściśle z dobrem. Z dobrem dla drugiego człowieka. Opanowaniem, łagodnością, wiernością, dobrocią, uprzejmością, cierpliwością, pokojem, cierpliwością, pokojem, radością, miłością, czyli przyjdźcie do mnie wszyscy udręczeni. Jestem cichego i spokojnego serca, jestem łagodnego serca. Dobro jest wynikiem, świadomość jest wynikiem wyboru najlepszych cech człowieka, czyli aby drugiemu człowiekowi nie tworzyć krzywdy, nie zadawać bólu i cierpienia. Gdy człowiek jest tego nieświadomy, to właśnie to się dzieje.